Impostor! Jestem underdogiem, mam modifier underdog. Jestem grenadierem. Dobra.
Zabijcie mnie, nie chce mi się.
Do kuchni idę.
No.
Dla mnie to przyjemność.
Trzeba komsy włączyć.
Kurwa, znowu pranie mam zrobić.
Tam na pewno nikogo nie ma. Wentujemy się. Nie mogę się wentować. Najgorzej. Dobra, zamykamy drzwi. Najgorsze, że nie mogę się wentować. Jak tu ktoś przyjdzie, to będę miał przerąbane, a będę widział, jak się drzwi otworzą. Więc teraz sobie zbejtuję, że biegam stąd.
A kiedy p***a taski są po p***, ja śmieci nie mogę wyciągnąć ze śmietnika.
Szkoda, że Grenadier nie może się wentować.
Nie musiałem
To jest na minus.
No sorry, zatkałem sracza.
Układan, układanie jakieś robię.
Dobra.
Chciałam zrobić tego taska, zgłosiłabym go później.
Dobra.
Ty.
Ciało jest w kuchni tak przy rogu, jakby zostało za zaciągnięte tam.
Czyli Undertaker.
Undertaker.
Bardzo prawdopodobne.
A wiemy, ile to ciało może mieć?
Kuchni?
Około dwudziestu sekund.
To nie wiem, pozycję. E, fast.
E, pod security na tym takim mostku, coś takiego.
Okej, e, Frejno.
Ja jestem w Cargo Bay.
Jeziorko?
Ja jestem w kiblach.
E, Dekot?
Cargo Bay.
E, pan doktor?
Jestem w elektryku.
A drugi kill, może gdzieś się ktoś orientuje, gdzie jest drugi kill?
Około prawej strony.
E, Suchy, co chcesz powiedzieć na swoją obronę, bo ty tam zaczynałeś.
Gdzie?
W kuchni.
No, zaczynałem security, pobiegłem z Dekodem do Electricala, do Medicala, potem przez Cargo, potem do Langa, przez Records i do Gapa.
Dobra, ja skipuję póki co.
Też się tak na mnie wzięła. Lego też tam zaczął, ale no dobra.
Dobra, na razie mnie nie podejrzewają, jest git.
Ty, a co się stanie, jak nie wybiorę miejscówki?
To cię losowo
To cię losowo weźmie po jakimś czasie. Dobra, chodźmy do Cargo Bay'a. Eee, poudawajmy sobie, że robimy taski.
Jezu, nie zamykaj się tych drzwi.
Karta.
Na kamerach ktoś jest. jeden, jeden, dwa w rekordach w showerach. Dobra, idę na kamerę. Snitch! Jest gdzieś snitch. Mamy snitcha. Trzeba snitcha zabić.
O, kto tu umarł? Akso.
Akso.
Ana jest snitchem.
Ciało jest dość stare. Paski, gdzie byłeś przed komsami?
E, przed komsami, e, w main hallu do engineera biegnę, żeby komsy naprawić.
Dobra, ja coś powiem, to będzie ryzykowne, ale podejrzewam Dekoda i Frejnusa, gdyż iż ponieważ wiedzą, co
Dobra.
Dekoda i kogo? I Fre, to zielone, dobra.
Weź tym orak... Weź tym orakle, nie p*** głupot.
Ona podejrzewa, bo oni koło niej biegają.
No, jakby nie jestem orakle. Błagam o tarczu.
Trzeba Anę zabić, trzeba się koło Any zrespić. Ana ma gdzieś zadanie w środku mapy, gdzieś koło main halla, więc w Engine Roomie się może zrespić. Bo tutaj chodziła w showersach, pewnie ma do dokończenia ręczniki na przykład. Więc trzeba w Engine Roomie się zrespić i koło niej biegać gdzieś.
Mogę powiedzieć coś? Halo? Dziękuję.
Mhm.
Daj.
Norbi, ty zgłosiłeś ciało na dole w security, tak?
Tak.
Mijałeś kogoś? Ponieważ ściągnął go Undertaker, ja miałem amnezjaka, ja miałem teraz rolę po tym brązowym, który tam leżał.
No.
Był on dobry, ale nie miał za wybitnej rangi.
Akcja była
Zbyt, zbyt wybitnej rangi to ja nie dostałem.
Znaczy generalnie sytuacja była taka, że ja szedłem robić Wi-Fi i te ciało już leżało, zrobiłem Wi-Fi i zgłosiłem.
Bo ciągnął je Undertaker.
Ja bym sklirował na tą rundę F- Faskiego, Meniego i Frejnusa.
To był za przy śmieciach.
Czemu mnie? Przecież z tobą byłem, debilu.
Ja co ja powiedziałem, debilu? Dobra, to co? Skipem
A czemu ja?
No, skip.
Oczywiście, że
O kurde.
Ale wołty randomowe.
Dobrze, że ja na kogoś nie zagłosowałam.
Piotr, Piotr Norbi.
Ana, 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 Ana.
A czemu ja?
O ja.
Eee, w main hallu.
Ja jestem z panem.
O Boże, no i gdzie ja mam teraz iść?
Ana.
Ja nie wiem, gdzie mam task.
Zaraz ci pomogę.
Ej, na minimapie. O.
Nie ma za co.
Proszę. Okej.
Dobra, ty! Daj, ej, mogę ci powiedzieć? Boskie?
Granat był jakiś.
Waski jest grenadierem.
Dobra, teraz zabiłane nam.
Dostałem granata w showersach i od razu biegłem w lewą stronę i się zatrzymałem u góry.
Dobra.
Nie,
Ja, się, ja pobiegłem na lewo. Ja pobiegłem na lewo.
Nie, nie, nie.
I ogólnie to tak.
No ja też pobiegłem na lewo.
Ogólnie to tak, myślę, że Waski jest grenadierem, Meni jest...
Tak, jest, jest, jest.
y, e, Meni ma pewnie egzę, Meni ma egzę, potwierdzam.
No nie no, dostałem granata, od razu biegłem w lewą stronę i się zatrzymałem przy tym.
Nie, nie Ja ci powiem tak, nie dostałeś granata.
Dostałem granata.
Dostałeś granata.
Gdzie pobieg- Gdzie-
A ty widziałem, że odbiegłeś od ciała i jak mnie zobaczyłeś, nagle się zawróciłeś i zgłosiłeś ciało tam.
Gdzie na lewo pobiegłeś?
No bo pobiegłem za tobą, zobaczyłem, czy nie byłeś
E, tam koło main hallu, tam u góry, jak się robi prysznic, tam gdzieś się zatrzymałem przy tym, na ściance.
Czy ja biegłem na lewo też, byłem na schodkach.
No my trochę byliśmy razem, mi się wydaje, nie?
Nikogo nie widziałem.
Dobra.
Ja się zatrzymałem na korytarzu.
Ja bym tutaj uważał na boskie oko mimo wszystko, bo on jak mnie zobaczył, to się wrócił.
Jadek, Ana.
Dobra, ja mam mikrofon i teraz nie słuchajcie mnie, macie mi nie przerywać. Biegnę sobie na odpalonej mapie do taska, którego chcę zrobić. Jest obok, za mną biegnie Faski i obok mnie jest Anał. Otwieram sobie drzwi, podbiega Faski, odcina Anie głowę, ja zamykam taska, patrzę, Anna leży, biegnę do tym, czy Faski się odmienił, biegnę za nim, wbiega do main hall, w pokoiku, nie wiedział, tam nie ma ucieczki, nie wiedział, co zrobić. Nagle biegnę do Any ciała, żeby zgłosić ciało.
Powiedzieć, że to on, to biegnie za mną.
Mhm. I tak wszystko na granacie widziałeś, tak?
Nie miałem granatu, nie dostałem granatu.
Aha, no ciekawe.
No, nie dostałem granatu.
No nie, miałem wszystko na, ja mi wszystko na ośmiu skipuję, ale boskie oko tutaj trzeba uważać na niego.
Nie, Meni ma egzę po prostu.
Aha.
Meni jest egzę.
Nie, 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 nie.
Ale jak on granata tego nie dostał tam? Ja nie wiem. Jak on tego granata tam nie dostał?
Nie jest egze.
Jest egzę.
A mimo wszystko i tak musiałem tam zabić, bo no ona była snitchem, nie? Więc i tak by nas wydała, więc...
Tak mówisz, że to niewinny.
Lepiej, żeby tylko mnie wyrzucili, niż mnie i mojego impostora, nie? Więc to jest, cały czas jest szansa na wygranie, no tylko, że musi pan doktor tutaj dobrze zagrać. Poświęciłem się, można powiedzieć, że w sumie się poświęciłem dla pana doktora, żeby on wygrał dla nas, nie? <laughs> Więc trzeba mu troszeczkę pomóc. A ja, ja chciałem najpierw drzwi zamknąć. Gdzie on jest? On się tepnął. Dobra. Najpierw lepiej było drzwi zamknąć, a potem tego y, sabotaż zrobić, ale no dobra, może być.
No nie, no.
Dobra, mam dodatkową rolę, pan doktor też do menu i pan doktor do A i to dobra, tak przegra przegraliście.
Dobra, możemy go wyrzucić.
No Meni, przecież strzelasz.
Dobra, <laughs> doktor, Meni jest Undertakerem.
Czemu zagłosowaliście na mnie?
No teraz strzelaj.
I co, wygramy to? Jako impostorzy, czy nie?
Kim wy możecie być?
G G, jeszcze to wygraliśmy. W sumie to poświęciłem się dla naszego zwycięstwa, bo i tak musieliśmy tam Snitcha zabić. No, ale że w ogóle Boskie Oko nie dostał granata tam, to nie wiem.
No, nie dostałem, nie dostałem.
A szkoda, no bo takie akcja była.
Może dlatego, że ta w tasku byłem, wiesz?
Ja, ja dostałem, ale automatycznie zacząłem wspierać.
Aha, dobra.
Jak zaczniesz robić drzwi, otwierać drzwi, to jakby chroni cię to przed granatem.
Aha. Roommate, no by to drzwi ścisnęły.
Dobra, gdzie ja bym chciał pójść?
Weteranem
Sprawdźmy to.
O, waliło mnie.
Do kuchni?
Do, do kuchni.
Tam gdzie moje miejsce.
Co? To to k*** ma być.
Jak kogoś zobaczę, to po prostu od razu biorę i go... Y, biorę weterana, alert, żeby mnie nie zabił. Akso, Akso przybiega, dobra. Mam nadzieję, że Akso nie przyjdzie. Dobra. Eee... Boję się, tu przyjdą.
Guzik jest z góry.
Nie wiem, gdzie tu wejść.
Chodź za mną.
Prowadźcie mnie.
Spoko. Kto to był?
Co tu się dzieje na tej mapie?
Elnori zabił i...
<laughs> Moim zdaniem to i tak za dużo.
Jako weteran.
Akso, Akso mnie
Oho!
Nie żyje.
Ej, ale dobra, Elnori tam zabił i nie chciał zabić, a ja jeszcze miałem weterana.
Kamil, ja i, e, i ja.
Pan, pan, pan doktor.
E, I pan doktor.
I widziałem, jak Akso zabija, ale goniłem go trochę.
No Jeziorko się poświęcił jako altruista, żeby wskrzesić Kamila, no.
E, ja ogólnie byłem sobie, wiem gdzie są dwa ciała. E, dobiegam sobie do armory, bo robiłem w komsach download, potem do kokpitu poszedłem, tam zrobiłem sobie ten ster i biegłem do armory, bo chciałem zrobić upload w Viewing Decku i tam były dwa ciała w armory. I wybiegał jakiś Elnorbi chyba, czy, czy ktoś taki mi się wydaje.
Tak, tak, tak. Jak jest trzech zabijających?
Imo, czekajcie, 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 bo menu pokazuje, że był impostorem.
No,
No tak.
Ale to nie ma stuprocentowej pewności chyba, nie, że był impostorem.
mógł być. Akso był na pewno. Akso był na pewno i...
Była.
Więc mamy, myślę, że minus dwóch zabójców, Więc na spokojnie to możemy skipnąć.
Mi też się wydaje, że możemy to skipnąć, zwłaszcza że jest siedem osób, a taka jakby jedna pewna osoba, no w miarę pewna impostor Meni to nie żyje właśnie, nie?
W sensie nie, niekoniecznie.
No niekoniecznie, ale mógł to, no to jest osiemdziesiąt procent chyba, że był, nie? Dobra, skip. Ej, dobra, tym weteranem fajnie to rozegrałem. Ej, mi się wydaje, że właśnie on, El Norbi chyba to był. Albo impostorem, albo był werewolfem, bo on się wracał, żeby mnie zabić tam.
Dobra, sprawdźmy, jak się duchem robi taski.
Dobra, robimy taski, kończymy te taski i lecimy. Main hall. Dobra, idziemy tutaj do tego.
O, teraz tutaj co się robi?
Okej.
Nie, nie trzeba.
No trzeba.
Nie.
Tak, jest task do robienia po kolei.
Aha, wywalił się o mnie, bo byłem weteranem. No nieźle. Zabiłem dwóch impostorów, co jest?
Ale nie wiedziałem, że akurat teraz to włączysz. Ty, ty
Ja drzwi otwierałem, ja otwierałem drzwi, ale to wcześniej włączyłem, bo tam boskie oko przebiegało koło mnie i wtedy sobie włączyłem. Yy, I się wystraszyłem, a to ty <laughs> dobiegłeś na koniec czasu i wywaliłeś się o mnie po, po, ten, pod koniec.
Została ci sekunda, coś takiego.
Ja
Ej, dobra, wykorowałem to weteranem, co jest? Dobra, glitch. Glitch, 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 super. Axo. Ana tam biegła, więc można to wbiec. O!
O, ktoś wyszedł.
Ale Piotrka
Wyjebało.
Ale go nie waliłem.
Czemu dostał bombę, halo? Doomsayer ma tego.
Kto mnie zgadł? Kto mnie zgadł? No nie, no kto mnie zabił? Doomsayer mnie trafił, Juggernaut.
Dobra, już mi się gra zbugowała, nie? Bo jakby Piotr, jakby wszyscy zagłosowali i by nie zadziałało, to by się gra zbugowała.
Nie żeby coś, ale na tamtym, tamto co zgłosił, to albo Frejnus, albo Axo.
Dobra, kim jestem? Fantomem? Fantomem jestem, zajebiście. Tylko szkoda, że wolałem glitcha, ale dobra, może być. Może jako fantom też mi się uda wygrać. Dobra, scan. To najcięższe sobie robi na początek.
Na co?
Dobra.
To co tam,
E, jednym impostorem jest Manny, drugim jest Norbi. Jestem Sirem.
O.
No, Norbi jest Blackiem, a Manny jest kim, kim, kimś innym.
Ej, bo ja się zmieniłem wtedy w El Norbiego i zabiłem na jego oczach i ktoś go zblackmailował wcześniej. Piotr G M go wcześniej zblackmailował i on myśli, że to ja byłem y, zamieniony w tego El, El Norbiego, czyli El Norbi, że był blackmailem. Ej, to jest... <laughs> Co to jest? Co się wydarzyło w ogóle?
Nie, wi widziałem, jak Norbi za, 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 zabija i jestem Sirem i oni są czerwoni.
W której rundzie zabiłem?
A dlaczego ja?
Zabiłeś w pierwszej rundzie w O, w O dwa.
Tak, a co ja robiłem w labie?
I sekundę, no po, potem mnie...
Co ja robiłem w labie z Twarożkiem?
Czterech.
Pyk, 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 pyk. Dobra, zdążyłem. Udało się. Dobra, ostatnie taski. Ostatni, jeden task tutaj. Jeden task i powinien wygrać. Bo to nie jest e, download, tylko to jest... To jest to. G G.
G G. No nie no.
Przepraszam, Faski, że cię zabiłam, ale patrz, wygrałeś.
Mówiłem, Wyrzućcie dekoda, mówiłem. Dekod.
Ja chciałem walić ciebie!